Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam was w Swap Challenge, kolejny odcinek. No i już widzę, że Simgata coś tutaj narobiła. Pisała mi, że zrobiła nam domek, którego nawet u niej na odcinku nie było, więc zaraz sobie obejrzymy, co ona tam zbudowała. Ale zanim to, to chciałam wam, chciałam, chciałam wam pokazać. E, tutaj mamy nowe sąsiadki i widzę, że to jestem ja, Kasia i właśnie Simgata, więc słuchajcie, dzisiaj odwiedzimy sobie te sąsiadeczki w takim <laughs> razie. Okej, dobra. E, także teraz tak, wchodzimy w naszą rozgrywkę, zobaczymy, co tam się zadziało i po pierwsze, i przede wszystkim zobaczymy dom. Em, jakby <laughs> wchodzę do, tutaj do, do, do rozgrywki, a, a tu śmierć. E, żniwiarz. Co? Żniwiarz dusz? Mroczny, mroczny kosiarz? Okej, nasza Elka widzę, że jest już w zaawansowanej, słuchajcie, ciąży. Zobaczmy, co tutaj... <gasps> Okej, mamy romans z Korcią. No dobra, Simgatę znamy, Kasię też znamy, a romans mamy z Korcią. Dobrze. Okej. W takim razie fajnie. Czy mamy dalej męża? Czy on jest dalej naszym mężem? Mhm, dobra, okej. No okej. Ciekawe, z kim to dziecko. No dobra, a ta śmierć, to, to czego tutaj pan przyjechał? Kto umarł? Kto umiera? Ty umarłeś? Nie? To kto? Może kury? Czy to jest dom naszych... Ty, oh my gosh, jaka hawira, słuchajcie. Dobra, Elka, czekaj, do domu, do domu, do domu. Ja chciałabym zobaczyć ten dom. Trochę ciemno jest, no ale cóż. Okej, patrzcie jaka chata, o wow. Dobra. Dobra, dobra, czekajcie, zobaczymy tak tutaj z tej strony. Nasze kurki są, tutaj jakieś nasze plantacje są. A gdzie są nasze grzyby, ja się pytam? Gdzie są nasze grzyby? Były takie ładne, uhodowane przecież. Okej, a skąd my mieliśmy tyle pieniędzy? Ja też się zapytam przy okazji. No dobra, patrzcie jaka hawira. Dobra, tu jest pokoik jeden, tu jest pokój Elki razem pewnie z kuchnią. Mhm, tutaj ma, znaczy z <laughs> kuchnią, z łazienką. E, tu mamy kuchnię, coś tu się swajczyło. Hmm. Dobra, okej. A tutaj mamy pokoik dla dzieciaków. Znaczy nie, to jest taki ala chyba salon bardziej, no. Taki salonik. Dobra, słuchajcie, podoba mi się to. <laughs> To dla mnie to się podoba, słuchajcie. Chodź tu, Elka, gdzieś ty tam w ogóle poszła. Patrzę, że ona nie ma co jeść. Weź jakieś resztki tutaj są. Nie mamy pieniędzy. Kup zmywarkę do naczyń. No za co, kobito, za co? No to będę musiała zobaczyć, um, słuchajcie, odcinek u, u Simgaty, skąd ona wzięła na to wszystko pieniądze. Dobra, dawaj, chyba że okradła Korcie.
Może okradła i słuchajcie, e, no, zrobiła hawirę. No ale domek jest przepiękny, bardzo, bardzo mi się podoba. Dobra, zobaczmy dzieciaczki, zobaczmy nasze drzewo genealogiczne, zobaczmy w ogóle, wiecie, jak to wygląda. No dobra. No dobra, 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 dobra. O, te nasze dzieciaki podorastały, co z Astorinem, co nie? Ale tutaj mamy jakąś... A, z tym kosmitem urodziło nam się, dobra. Do... Nie. To jest z kosmitem, a to jest... Sebastian, nasz kosmit ma dziecko z panią burmistrz? Okej, dobra, <laughs> dobra. Słuchajcie, nie pytam, nie zadaję więcej pytań w takim razie. Dobra, mamy niedzielę, więc będziemy robić, słuchajcie, urodziny wszystkim. <laughs> No, ja już, słuchajcie, ja tutaj zawsze urodziny dowalę. Jestem ciekawa też, co nam się urodzi i czyje to jest baby w tym brzuszku. No, zobaczymy, zobaczymy, jak nam się narodzi. Podejrzymy. Dobra, oni tutaj sobie jedzą, bo patrzę, że było trochę jedzenia. Wiesz co, ty możesz później posprzątać, jak to zrobisz wszystko. A ty, czekajcie, zobaczymy, czy mamy w lodówce e, jakieś torty. Nie mamy nic. No dobra, no to damy, słuchajcie, więcej. E, nie, nie, nie więcej, nie więcej, nie więcej. Gotuj. Gotuj, gotuj i zrób jakiegoś torta, ale nie zrobimy, bo mamy zepsutą kuchenkę, noś tak. Także musimy, słuchajcie, zarobić na kuchenkę, więc Elka, dawaj. Dawaj, tutaj maluj, to na kuchenkę <laughs> zarobimy i wtedy zrobimy dopiero urodziny, bo, bo inaczej nie ma opcji, no. Patrzcie, otarcie o życie, uratowane mm, życie. Każdy sim spojrzy na życie z większym optymizmem, gdy uda mu się uniknąć śmierci o mały włos. Czyżby tutaj ten pożar prawie w tym pożarze by zginęła i, i ktoś ją uratował? Hmm, no to ciekawe, ciekawe, ciekawe. A ktoś inny jeszcze ma takie te? Takie, jakiś taki nastrójnik? No jestem ciekawa, co tu się, co tu się wydarzyło, słuchajcie, jestem ciekawa. Elka stwierdziła, że jej potrzeba świeżego powietrza i poszła popływać w rzece tutaj, w tym, <laughs> przy chałupce, bo ten malowała, malowała i doszła do wniosku, że jednak potrzebuje świeżego powietrza i poszła poskikać. O, proszę bardzo. Myślę, że tutaj mieszkańcy miasteczka jakby ją zobaczyli taką dryfującą, o właśnie, tutaj ktoś idzie z ogonem, jeszcze z brzuchem, to się lekko zdziwią. Ogólnie mamy jesień, więc Elka trochę jakby jest też e, tak zimno nawet, troszeczkę tak zimnawo bym powiedziała. O! Joe zmienił grupę wiekową. Mhm. Losujemy na raz. Miłośnik psów. No to w takim razie weźmiemy go przyjaciela zwierząt. Okej. A który to jest? A, to jest ten. O, widzisz, ty akurat tu jesteś z kurami, więc proszę bardzo, rozrzuć karmę dwa razy, bo zapomnieliśmy. Zbierz jajka.
E, tutaj patrzę, że coś jest, ale tutaj nic nie trzeba robić. No, szkoda, że nie mamy grzybni naszej, <laughs> bo mieliśmy grzybnię. No ale cóż, myślałam, że wyhodujemy jakąś grzybnię, a tu patrzę, że, że nic z tego. Dobra, rzucaj dla tych kurczaków coś do jedzenia. Usiądź, posiedź... Pos... <laughs> Dobra, siedź tam, co tam chcesz, to tam sobie rób. Okej, okej, okej. A ja chciałam zrobić urodziny, widzicie. A ja chciałam zrobić urodziny, a tutaj o, ale i tak zrobimy, no bo jeszcze musimy dorosnąć resztę dzieciaków. Jajka zebrane, dziesięć jajek zebrał. O, proszę bardzo, to sporo, co nie? Dobra, możemy to sprzedać. A tu pięć jest tylko. A i tu jest pięć, dobra. Okej. <laughs> Chyba ten tort nie będzie potrzebny. E, dobra, o, kleptomanka, o kurde blaszka, to weźmiemy jej, e, damy jej, damy jej wróg publiczny. <laughs> Haha. Okej, Hayden też zmieniła grupę wiekową. E, jest ambitna.
Jero.
Czyli ty, tak? Tak, to ciebie już będziemy mogli wyprowadzić. Czyli twoja siostra też zaraz będzie miała urodziny. Chyba. <laughs> Dobra. A ty, ale Elka nic, maluj, maluj. Maluj, maluj, kasa się przyda, wiesz, tam, no. Dobra. E, I ty będziesz zapaleńcem, miłośniczką muzyki, mulką. No dobra, to ci pasuje. Tylko teraz patrzcie, e, toddlerek nam się tutaj zepsuł, bo ona ma gąbkę przyklejoną do ręki. Czy ty zaczniesz ją dalej myć? Jakby, wiesz, połóż ją do łóżka czy coś? A, no dobra, okej, okej. No dobra, wyprowadziłam nasze młode dorosłe, słuchajcie, wyprowadziłam. Elka, gdzie ty jesteś? A, aha, okej, okej. Ela, tu masz łóżko, możesz sobie spać, serio. Dobra, ty jak tam? Tutaj jakieś śmieci, więc wiesz co, możesz je wyrzucić sobie. To możesz wyrzucić też. Wy co robicie? Mała, jak się czujesz? O, ci tylko zabawy brak. Nie mamy za bardzo zabawek dla takich maluszków, więc trzeba coś tutaj dokupić. Tutaj stały zabawki, ale one, słuchajcie, wiecie co? Blokowały. Blokowały przejście i ja je usunęłam po prostu, ale damy jeszcze tutaj jakieś, jakieś zabaweczki. Coś tu rzucimy, żeby po prostu... Nawet niech to stoi na, wiecie, tak tutaj, o. Żeby te dzieciaczki mogły sobie po prostu to wziąć i się tym pobawić. Więc weź sobie, o, cyk. E, baw się. No, baw się, baw się. Elka, wstawaj, kobieto! Kobieto, wstawaj, wstawaj. Fuu, jakie mamy robale!
Posh Rolshba Quas.
Na kompost, no. Czemu nie możesz tego? Po- spróbuj pozbyć się much. O fu. Ej, a ja nie widziałam tego, żeby tak się muchy zbierały. I tu jeszcze jakieś robale są.
Pozbyć się karalu- karaluchy? Skąd te kara... O Jezus, o Jezus! Co tu się dzieje? Halo! Ej, ja tego wcześniej nie widziałam, szczerze wam powiem.
Kisana.
Muchy go pogryzły. Pocia... Poc... Pacnięcie, a. Fu, jak on je rozgniata.
Was correct.
Posortuj śmieci. Możesz to zrobić? A czemu? A bo może my nie mamy śmietnika, co? No ale mamy kasę na śmietnik? No dobra, to spróbujemy kupić. <laughs> Dobra, dawaj, sortuj.
Windu.
No okej. I teraz co możemy zrobić? Posegreguj składniki na kompost, no. Co ty robisz w ogóle? A ty się uczysz czegoś. No dobra, dobra. Czy zrobiłeś? Tak, no ale jeszcze te karaluchy nam zostały. Wyrzuć śmieci. Ej, pierwszy raz widzę, żeby takie karaluchy tutaj się zebrały, przez to, że śmieci, wiecie. Ja trochę przestawiłam śmietnik, bo on nie mógł ten. On nie mógł się do niego dostać. I postawiłam taki duży śmietnik, o tutaj, o. Ej, jak on wszedł? Przecież zabrał nam co? Zabrał nam jajko. Ale jak on wszedł? Przecież mamy zablokowane. Mm. Wszystkie zwierzaki. Każ rzucić jajko. Dobra, weź spróbuj zrzucić. Widzicie jaki? Proszę zostawić to jajko. To nie jajko twoje jest. Odłóż. I idź maluj ten. Idź maluj obraz. <laughs> Bo trzeba tą kuchenkę wymienić, bo ja wydałam kasę, nie wymieniłam kuchenki. Dobra, udało się, więc wiesz co, Elka, byś zrobiła coś do jedzenia, bo tutaj nie mamy nic dobrego do jedzenia. Mi się wydaje, że ona jakoś zaraz będzie rodzić, więc niech jeszcze zrobi, o, wiejską zapiekankę. Niech sobie coś tutaj jest dla dzieciaków. No i te karaluchy nam tu łażą, nie wiem jak się ich pozbyć, ale śmiesznie, śmiesznie. Dobra, tutaj wyrzucimy. No dawaj, rób tę zapiekankę. No i jestem ciekawa, co się urodzi i właśnie czyje to będą bejbiczki. Tego jestem mega ciekawa. Widzicie, tylko zrobiła zapiekankę i od razu zaczął się poród, więc lecimy do szpitala. Więcej opcji, więcej opcji. Urodź dziecko w szpitalu, tak jest. W tym szpitalu to już same duchy, wymarły szpital, słuchajcie. Nic, tylko duch na duchu siedzi. No cóż, a pani co? Pani też poród jakiś ma nami, czy co tam pani przyszła? Co mały pani ma brzuch, żeby tutaj rodzić? My mamy, patrzcie pani, pani, patrzcie jakie my mamy brzuch. To jest dopiero brzuch. To jest brzuch. Ciekawa jestem, co tam się kryje. Pani, pani nas tutaj przyjęła, czy pani co? Dobra, idziemy. Może byśmy przebrali troszeczkę Elkę, tak wiecie. Z racji tego, że, że może byłoby fajnie ją przebrać, bo czemu nie? Czemu nie? Może będziemy, pomalujemy jakoś włosy, może już Astorii nas nie pozna. No, nie wiadomo, nie wiadomo. Dawaj, Duke, dawaj!
Dawaj, dawaj. Szkołę, no to dobrze, niech idą do szkoły, niech się uczą dzieciaki. Dawaj, Duke, co tam nam dzisiaj się narodzi? Powiedz, powiedz, powiedz. Co się narodzi? Mamy dużo miejsca w rodzinie, żeby nam się zaraz jakieś bliźnięta albo trojaczki nie wywaliło. <laughs> O, mamy chłopca. Imię, imię? Um, tego nie umiem przeczytać. Finn, może być Finn. A jak oni mają na nazwisko? No, Chochelka, nie zrobimy. Chochelka. Finn. O, urodziło się dziecko. Elka i Korcia? <laughs> To na pewno będzie ładny chłopczyk, słuchajcie. To na pewno będzie ładny chłopczyk. To będzie ładny chłopczyk. Elka i Korcia. No tak, bo można ustawić, że można mieć ten. Tak, dziecko, tak, tak, tak. No, okej. Okej, okej. Na pewno będzie ładne. Na pewno będzie ładne, słuchajcie. Na bank. No ładny, ładny chłopczyk będzie. Szkoda, że tylko jeden. Dobra, <laughs> wracamy do domu. Okej, dobra. Byłam chwilę w kasie. Tutaj Elka, słuchajcie, przeszła metamorfozę. Proszę bardzo, jest teraz blondi, blondi. Ma tutaj takiego warkocza, ma taką sukieneczkę. Trochę, wiecie, potrzebowała zmiany, mi się wydaje. No dobrze, dziecko nam płacze, bo tutaj sobie zmień brudną pieluszkę. Dobrze. E, I czekajcie, gdzie tutaj mamy ten domek? O, odwiedzimy nasze sąsiadki, słuchajcie, odwiedzimy nasze sąsiadeczki, sąsiadeczki. Musimy zobaczyć, co tam u nich słychać. Także chodź, Ela, odwiedzimy. Nikogo nie ma w domu? No ale dobra, odwiedźmy i tak. O, jednak ktoś był, słuchajcie, jednak ktoś był. E, bo otworzył nam. O, Kasia jest w chacie. Przywitajmy się, pochwalmy szczerze. Kasia, ale mają telewizjon, patrzcie, w ogóle jaką mają hawirę wypasioną. Dobrze się tutaj żyje, dobrze tutaj się mieszka, dobrze tutaj się powodzi, słuchajcie. Czekajcie, zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy. O, jest też Simgata, jest też Korcia, pochwalimy dom. Elo ziomalki, elo, elo, tutaj jak różowy pokoik taki dla dzieciaczka. No, powiem wam, że chata tutaj jest niezła. O, jeszcze rachunki nam przyszły, ale rachunki to zostawimy, słuchajcie, Simgacie. O, dzisiaj tutaj z Kasią sobie, może Kasię poderwiemy, co wy na to? <laughs> Jak już idziemy, tak. <laughs> Patrzcie, jaka Kasia tutaj odwalona. Poschlebiamy. Singlem opiewaj partnera, no okej. Tylko właśnie ja nie pamiętam, to jakoś chyba w kasie się ustawia, nie? O, patrzcie, są wszystkie dziewczyny. Popraw humor. <laughs>
Nibara Watanini.
Wszystkie jesteśmy tutaj. Jestem i ja, patrzcie. O. <laughs> Te simeczki, jeżeli chodzi o mnie i o Kasię, są do pobrania razem z naszym save'em, którego znajdziecie na Discordzie. Są też mody do nich podane, także wszystko macie. Wszystko jest, wszystko działa. Jakbyście chcieli. Uwodzicielska poza, ale nie, bo się korcia, no ale to nic. To nic, można trochę, słuchajcie, namieszać. A co tam, o, widzicie? <gasps> O jacie. Co teraz? Co teraz? Może się pobijemy.
Deso. Lami Malab.
<laughs> Teraz jest smutna, słuchajcie, patrzcie, smutna jest. Bardzo smutna. O jacie, ale tutaj jest drama time, słuchajcie, drama time, drama time. <laughs> Ale Elka to jest, patrzcie, taka ona właśnie jest, a tym bardziej Katarzyna jaka, patrzcie, widzicie, ona nic sobie z tego nie robi. Dawajcie, gadkę na podryw zrobimy. <laughs> Poszła, patrzcie, poszła. Biedna. <laughs>
Borima.
O, dobra. Musimy zrobić fotkę. O tak. Robimy foteczkę tutaj. Zawsze na odcinku ze Swap, jak nagrywam, to jakieś subskrypcje <laughs> wpadają. Dzięki, dzięki. No i dobra, patrzcie, widzicie, Kasia to jest jednak szybki bill z niej. Patrzcie, tutaj już wiecie, wszystko poszło. Patrzcie, a możemy coś takiego zrobić. Tylko ciekawe, czy... Mamy, że Elka by była wtedy w ciąży. No ale dobra, zobaczymy. Patrzcie, te akordy. No dobra, zdradziliśmy, słuchajcie, korcie z Kaś. No okej. Dobra, spróbujmy, spróbujmy tutaj. Nie ma gdzie? Nie ma gdzie? Nie ma łóżka takiego podwójnego? Albo chociaż prysznic jakiś, czy coś? Nie posiadamy czegoś takiego? Nie posiadacie w sensie wy? Tyle was tutaj jest i nie macie takiego łóżka? O proszę. No cóż. No cóż, cóż poradzić mam. A co? Myślałam, a, ale patrzcie, nie podejdzie. W trójce czy gdzieś to od razu spoliczkowana. Spoli-, policzkowane było. Okej, chyba nam zadziała, słuchajcie. Zaprosiliśmy tutaj Kasię do siebie, ale patrzę, że kury nam powyłaziły stąd. Czemu? Wiesz co, chodź tutaj e, nasyp. Rozrzuć karmę w okolicy, rozrzuć, rozrzuć. Patrzę, że kury nam powyłaziły z tego. Z zagrody, że tak powiem. Chodź, rozrzuć karmę, a później się wykąpiesz po tym, jak się twoja siostra wykąpie, bo ona jest e, tym, syreną.
No dobra. Aha, tak to działa, no okej. Bo nigdy tak jakoś nie grałam parami jednej, jednopłciowymi, więc tak się nie orientuję w tym. Jupi! Elka, jupi! Czekajcie, a ja... Kurczę, chciałam, wiecie co, zmienić cechę parceli, ale patrzę, że... Tutaj mamy co? Dobre nasłonecznienie, mamy żyzna gleba i mamy naturalne światło. No okej. No dobra, to nic. A ty, dzieciaczku, jak tam? Brudna i głodna. A mamy tą zapiekankę przecież, więc tutaj proszę sobie się poczęstować. O, proszę sobie wziąć porcję.
Yatavel.
Ty się wymoczyłaś już? Ile można? Chodź, weź sobie zapiekankę. No dobrze, nie <laughs> gadaj z Nikitą, skoro chce. Skoro chce. Patrzcie, przyszła.
Shlong.
<laughs> Przyszła, przyszła. Nie wiem, czy się z nią pokłócić, czy co.
Lubuna Pala Chaba. Lord.
A co to daje taki ten syreni? Ciekawe, jak jest zamienić w syrenę. Ale ja właśnie chcę, żeby ona nie szła się umyć. Ja chcę, żeby ona się odwodniła, żeby już nie była syreną właśnie. Już chciałam to zrobić w, w poprzednim odcinku, ale się nie udało. Więc może teraz się uda. Czekajcie. <laughs> Żeby była taka, wiecie, niespodziewanka. Ciekawe, czy w ogóle Simgata się kapnie, że ona już nie jest syreną. A ja jestem ciekawa, czy to tak działa, że jak ona nawodnienie będzie miała słabe, to ten. Przewiń. Gawosz. Wiecie co? Możemy postarzyć w sumie. Możemy postarzyć. Postarz. Fin. <laughs> Ciekawe, czy będzie ładny. Czy będzie ładny? Ładny. O, jaki blondynek fajny. Dobra, jest przylepa. No okej. Patrzcie, jaki, jaki blondynek zielonooki. Fajnie. No i dobra. Brakuje nam teraz jeszcze jednego łóżeczka dla toddlerków. No ale w sumie e, zaraz będzie miała urodziny ta róża, więc, więc będzie wolne tutaj, e, wiecie, miejsce. No, gdzie idziesz? Nie idź się kąpać tylko. No, możesz się jeszcze przespać, wiesz, bo jest dopiero dwunasta. A ci co się chce? W sumie to wszystko jest okej, więc... A ty czemu nie śpisz? Może byś poszła spać, co? Zasiejemy nasze grzyby z powrotem. Niestety ona umyła ręce i słuchajcie, jej się te nawodnienie z powrotem zrobiło. A więc cóż, no cóż, no cóż, chyba to nie jest tak łatwo właśnie odwodnić. Simgata nie jest już pierwszej młodości. <laughs> Okej, okej. Słuchajcie, rozrzucimy karmę w okolicy.
E, I może weźmiemy jajka. Patrzę, że są jakieś jajeczka, więc weźmiemy. Chyba za pięćset można kupić jakąś lamę albo krowę, więc może byśmy kupili, słuchajcie. Chodź namaluj jakiś jeden obraz, to wtedy dostaniemy kasę i wtedy wiecie. Będziemy mogli jeszcze dokupić coś. Dobra, za sześćdziesiąt możemy sprzedać. Hehehe. Mamy lamę. O, i odcięli nam prąd czy tam coś, to nic. Jaka piękna. Mm, daj jej przysmak, nie mamy żadnego przysmaku, ale możemy z nią te interakcje społeczne, weź ją pogłaszcz, chodź. Chodź, chodź. Bardzo fajna lamka. Nasze gospodarstwo, słuchajcie, się tutaj rozrasta. Nie dawałam żadnej tutaj jeszcze jej, wiecie, żadnej tej, jak to się mówi, no, ogrodzenia <laughs> żadnego nie dawałam. Niech sobie hasa na razie. Nakarmimy ją. Co ten Karol chce? Mogę dać mu... A daj mu numer, a co tam? Kury ogólnie nam uciekają. Czy tutaj możemy wrzucić? Nie. Możemy ją ostrzyc, ale jeszcze nie będziemy jej strzygli, no bo... O! <laughs> O, fajna lamka, fajna, fajna. O, i Róża zmieniła grupę wiekową. Na kulturalna, okej. Możemy dać jej kreatywną. <laughs> O nie! Kura Simgata odchodzi nam, czy kogut jakiś? Kto odchodzi? Jaka kura? <laughs> Dziecko nie, ale jakaś kura pewnie. Jakąś kurę nam tutaj kosiarz będzie... Za... Nie, tu ten list chyba, lis chyba umarł, tak? Chyba tak. No dobra, <laughs> okej. A, Elka wskoczyła do wanny przez, to, przez tę moją nieuwagę. No dobra, słuchajcie. W takim razie ja już będę kończyć ten odcinek. Jak widzicie, tutaj za wiele się, no nie podziało się za wiele. Mm, ale cóż, co tutaj znowu jeszcze więcej wymyślać, to już nie wiem. Także no, musimy policzyć za Simgatą na pewno dzieciaki. Ile już mamy dzieciaków, a raczej ile mamy tych tatuśków, bo miało być dwadzieścia, już myślę, że już jest, no już połowa to pewnie jest nawet lepiej, więc trzeba to sprawdzić, słuchajcie. Kliknijcie łapkę w górę, jak wam się odcinek spodobał, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, no i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!